Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak montować ortezę do buta. Jest to temat wbrew pozorom bardzo prosty. To jest mój but, w którym chodzę, więc wiem, jak to zrobić. Oczywiście za każdym razem, kiedy bierzecie w ręce nowego buta albo buta, na który pierwszy raz montujecie tą ortezę, będzie wymagało to trochę chwilę zastanowienia, przyjrzenia się, jak to zrobić dobrze i gdzie zamontować klips. Ja już sobie przygotowałem ten klips, przewlokłem przez niego opaski zaciskowe. No i tak jak mówiłem, wiem, w którym miejscu przewlec trytytki przez miejsca na sznurówki. Słuchajcie, musiałem się trochę skupić, dlatego nic nie mówiłem. Ale ciągle myślę, że zajmie to góra minutę. Proszę, pierwsza opaska jest gotowa. Zaraz przewleczemy do końca drugą. Jak macie dzieci, które lubią pracę manualne, to możecie ich poprosić. Zapinamy opaskę. Ściągamy. Nie zawsze trzeba to ściągnąć maksymalnie od razu. No i tak to wygląda. Do ucinania tych trytytek ja używam zwykłego obcinacza do paznokci. A zakładanie ortezy jest bardzo proste. Trzeba trochę odchylić ten klips, zapiąć go. Orteza naturalnie znajdzie oparcie tu w tej części buta, na podeszwie z tyłu i gotowe. Pokażę Wam też na drugim modelu buta, który noszę, jak to zamontować. I tu będę mocował ortezę bezpośrednio do buta, bez tego klipsa. Natomiast jest to dosyć proste. Trzeba wsadzić rękę do środka buta po to, żeby pomóc sobie w przewlekaniu tych opasek. Proszę, pierwsza już jest. Teraz druga. Udało się przewlec. Bierzemy ortezę. Zaciskamy wokół niej opaski. Warto zwrócić uwagę na to, żeby te opaski znalazły się we właściwym miejscu, bo są takie rowki w tej przedniej części ortezy.
I gotowe. Nie jest to takie trudne, jak mogłoby się wydawać. Jak widzieliście, zajęło mi to góra minutę na każdy but. Oczywiście, tak jak mówiłem, ja już wiem, gdzie i jak zamontować ortezy na tych konkretnych butach, natomiast za każdym razem trzeba troszkę się nad tym zastanowić. Natomiast warto. Próbujcie, do których butów Wam to pasuje, publikujcie zdjęcia na naszej grupie na Facebooku, bo warto wymieniać się doświadczeniami w tym zakresie. Ja też jestem ciekaw, do jakich butów i jak montujecie te ortezy, bo nieraz jestem zaskoczony pomysłowością naszych klientów, także chętnie zobaczę. Powodzenia!